Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak w Twoim życiu, coś Cię uwiera, potrzebujesz zmiany, ten odcinek w ramach Po sukces z Rowińską jest dla Ciebie. Zmiana, która u mnie zaszła, to nie była rewolucja, a ewolucja. Kamila zasiała ziarno, które wkrótce zaczęło kiełkować, by doprowadzić po latach do olbrzymich zmian w moim życiu. W czym dokładnie mi pomogła? Jakie ogromne zmiany w nim zaszły? O tym w dużym skrócie opowiem Ci w tym odcinku, w którym przedstawiam cztery najważniejsze obszary tych właśnie zmian. I mam nadzieję, a właściwie jestem pewna, że wyciągniesz z niego lekcję, motywację i inspirację dla siebie. Serdecznie zapraszam. Może tak jak Ty teraz, miałam wszystko poukładane. Dobra praca na etacie, związek, przyjaciele, podróże, ale coś zaczęło mnie uwierać, nie dawać spokoju. Poczułam, że coś jest nie tak i to zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. I wtedy właśnie w moim życiu pojawiła się Kamila Rowińska. Bardzo konkretny sposób komunikacji i przede wszystkim wiedza poparta doświadczeniem i sukcesami sprawiły, że zaczęłam jej słuchać, czytać i wkrótce podawać w wątpliwość wiele spraw, obszarów w moim życiu, które do tej pory wydawały mi się zupełnie normalne, ale które jednak nie dawały mi szczęścia ani satysfakcji. Buduj życie odpowiedzialnie i zuchwale i Kobieta niezależna to książki, które powinien przeczytać każdy. Wyznaczenie swoich wartości, wyjście z trójkąta dramatycznego, proaktywność, a nie reaktywność. To jedne z wielu lekcji, które zapoczątkowały lawinę kolejnych zmian mentalnych w moim życiu. Zakwestionowałam i przewartościowałam naprawdę wiele aspektów mojego życia. Wyszłam z narzuconych ram, ról, po to, by żyć życiem, jakiego naprawdę chcę. Drugim ważnym obszarem, w którym zaszły u mnie duże zmiany, było zdrowie. To dzięki Kamili przebiegłam swoje pierwsze w życiu osiem kilometrów w ramach wyzwania Rowińskiej, a bieg po niezależność był takim symbolicznym momentem, który zapoczątkował kolejne zmiany. Codzienne treningi również w trakcie szkoleń, zdrowe odżywianie, lista zakupowa w książce Zasługujesz na sukces, a nawet przepis na koktajl od samego Blaira Singera. Otrzymując, obserwując to wszystko, trudno było nie przesiąknąć zdrowym trybem życia. Kamila mówi wprost, że życie bez ruchu na fast foodach i cukrze to prosta droga do porażki. Jednocześnie zwraca bardzo dużą uwagę na zachowanie balansu pomiędzy życiem zawodowym, rodziną, dbaniem o własne potrzeby. A byłoby to niemożliwe bez ważnej umiejętności, jaką jest zarządzanie sobą w czasie. Jest to zarazem trzeci potężny dział, wiedza przekazana przez Kamilę Rowińską, dzięki której w końcu zaczęłam realizować swoje cele. Pierwszy raz chyba stworzyłam mapę marzeń.
Rozbiłam cele na zadania, a kiedy myślałam już, że wiem wszystko, trafiłam na szkolenie siedem złotych zasad zarządzania sobą w czasie, gdzie projektowaliśmy dosłownie swoje życie. Tak, wyobraź sobie, że możesz to zrobić. Rysowaliśmy linię życia, uczyliśmy się działać małymi krokami, wytyczaliśmy cele we wszystkich obszarach życia i poznaliśmy narzędzia ułatwiające ich realizację. Szkolenie Zespół Marzeń, wiele bezpłatnych porad w filmach na YouTubie, cała seria Biznes bez tabu, gdzie przedsiębiorcy z różnych dziedzin dzielą się swoimi doświadczeniami, to istna skarbnica wiedzy, dzięki której też jestem tu, gdzie jestem, bo przedstawiłam Ci cztery najważniejsze obszary zmian, których dokonałam, ale jakich właściwie jest ich rezultat. Teraz prowadzę firmę, dzięki której realizuję swoją misję. Jako Lifestories pomagam poprzez odgracenie i organizację domu w osiąganiu celów, przepracowaniu przeszłości. Poznaję wielu wspaniałych ludzi, rozwijam się i ciągle uczę. Dbam o zdrowie, a sport jest integralną częścią mojego życia. A przede wszystkim żyję na własnych zasadach. Nie będę Cię okłamywać, zmiana nie jest prosta. Będziesz musiała, musiał zapłacić za nią cenę. Sposobu myślenia, nawyków budowanych przez lata nie da się zastąpić, zmienić w tydzień czy nawet miesiąc. Z całą pewnością jednak mogę stwierdzić, że warto. A dzięki wsparciu i to zarówno merytorycznemu, jak i inspiracji, motywacji do działania jest to możliwe. Źródła do wszystkich pomocnych materiałów znajdziesz pod filmem. Napisz koniecznie w komentarzu, czy Ty też potrzebujesz zmiany i w jakim obszarze swojego życia. Zasubskrybuj teraz mój kanał. Zapraszam Cię serdecznie do wspólnego odgracania życia.